W Ewangeliach znajdujemy taki zapis. Gdy Jezus był w ogrodzie Getsemane, to przyszli żołnierze, aby go pojmać. Wtedy Piotr wziął miecz i jednemu z tych ludzi, którzy przyszli po Jezusa, Malchusowi, odciął ucho. I czytamy też, że Jezus wziął to ucho i uzdrowił tego człowieka, przywrócił mu ten słuch, to co zrobił Piotr, to przewinienie. I tak ktoś mi zadał pytanie, ale po co Jezus to zrobił? Przecież to byli ludzie, którzy przyszli go pojmać, potem go skazać i zabić. Otóż to, czego dokonał Piotr, odcinając ucho sługowi arcykapłana, to było przestępstwo. Piotr mógł przypłacić życiem za taki występek. Ale przez to, że Jezus uzdrowił tego człowieka, to tak naprawdę można powiedzieć, że on pozbył się wszelkich dowodów, które ktokolwiek mógłby chcieć wykorzystać przeciwko Piotrowi, żeby go skazać. I pomyślcie o tym. Dokładnie to samo zrobił Jezus dla nas, gdy wziął ten krzyż i poszedł tam na Golgotę, aby tam na tym krzyżu oddać swoje życie za ciebie i za mnie. Biblia nam mówi, że Jego krew oczyszcza nas od wszelkiej nieprawości. Można powiedzieć, tam na krzyżu On wziął te wszystkie nasze winy, nasze grzechy i przybił je do krzyża i Jego krew oczyściła nas z tego wszystkiego. I dzisiaj Biblia w Księdze Objawienia mówi, że szatan jest kimś, kto dzień i noc oskarża nas przed Bogiem. To Bóg mówi, ale masz na to jakiś dowód? Krew Jezusa oczyściła tego człowieka z jego win. Dlaczego? Bo uwierzył, przyjął to, to stało się jego życiem. I dzisiaj jest czysty, usprawiedliwieni tym, czego dokonał Chrystus. Więc pytanie dla ciebie jest takie, czy to też jest żywe w twoim życiu?